Pokaż mi jakiś brzydki zestaw. Okej, ale pokaż mi jakiś naprawdę brzydki konstrukt. O Boże, co to jest? Nie no, ale dobra, pokaż mi coś naprawdę ohydnego. O, w końcu dobrze. Siemano, klockowe świry, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Spytacie mnie, Klockozaur, czemu ty kupiłeś ten brzydki set? No właśnie dlatego, że jest tak brzydki. Moi mili, set o numerach 30640 jest tak okropnie brzydki, że stwierdziłem, że nie mogę się, kurczę, powstrzymać. No to jest normalnie jeżdżąca trumna na kółkach, to jest po prostu dramat, tak serio mówiąc. I powiem szczerze wam, to jest taki dramat, że ja się przez chwilę wahałem, bo chciałem sobie pomockować i porobić też, wiecie, w shortcach jakieś alternatywy, w sensie innokolorystyczne wersje tego, ale stwierdziłem, nie, to jest tak brzydkie, że naprawdę <laughs> nawet mojego czasu szkoda. Ale stwierdziłem, że takie brzydkie sety oczywiście też warto czasem mieć w swojej kolekcji. Czemu? Bo bez, uwaga, będą truizmy, bo bez dobra nie ma zła i bez brzydoty nie ma pięknoty. I czasem trzeba kupić sobie coś tragicznego, by docenić, kurczę, właśnie tą fajność. Oczywiście być może niektórzy z was stwierdzą, ej, przecież to jest ładne, to nie jest tak złe. W sensie są tu tacy, to niech podniosą rękę, ale pewnie nie ma.
No nie.
Więc lepiej tą rękę zostawcie na jakiegoś lajka i tak dalej. Natomiast moi mili, na pewno jak patrzę na ten set, przypominają mi się czas chociażby mojego dzieciństwa i tak tragicznego odłamu town, jakim właśnie było, no, końcówka lat 90. Tam były bardzo proste konstrukty, niektóre z nich wciąż na przykład znajdziecie na moim sklepie przystańklocków.pl, więc zapraszam, zajrzyjcie, może znajdziecie, zobaczycie, o czym mówię. Ale tutaj patrząc na to też miałem podobnie. Instrukcja, no to wiadomo, tutaj nie ma szału. Czy są tutaj jakieś fajne kolorystycznie elementy? No nie, chyba że za fajnie kolorystyczny element uznamy srebrną figurkę. Poza tym, wiecie, wiele elementów myślicie, o fajnie, przyczepili tutaj, wiecie, tego braketa, no to pewnie tył jakoś ładnie wykończą. No nie. Jakby, ale do tego zaraz te gwiazdki to nie wiem po co, ale dobra, sobie 5 gwiazdek chyba są po to, żeby dopisać 3 i gituwa. Także moi mili, my się tu spotykamy, no tak jak mówiłem, z tragiczną po prostu wyścigówką. Ja w ogóle wahałem się, czy ją nawet recenzować, bo mówię, no kurczę, bez przesady, już od premiery tam minęło kilka miesięcy, ale przypuszczam, że nikt inny jej nie recenzował, bo niewykluczone, że tylko ja ją w ogóle kupiłem. Swego czasu była chyba za 500 punktów na Lego Shopie rozdawana, pewnie też nikt jej nie wziął. Normalnie jak ten zestaw jedzie, to ja słyszę muzykę, nie wiem czy wy też, ale słuchajcie się. Jeżeli chodzi o konstrukcję, spójrzcie, tutaj wielka dziura niezaślepiona, więc jak kobieta, tak, bo to jest kobieta, jedzie, no to wiater jej tutaj wiucha po, no wiadomo czym, jeszcze wilka dostanie, jak ją zawieje. Tył, tak, może wam się wydawać, że niedokończony, nie, on tak był zbudowany, po prostu olano tutaj dodanie, nie wiem, jakiejkolwiek tutaj, prawda, ja to nazywam puszek, ale chodzi o zaokrąglony klocek 1 na 1, żeby chociaż udawać jakieś rury wydechowe. Nie, po co? I tak będzie na tyle brzydko, że nikt do tyłu samochodu nie dojdzie. A i to nie ma żadnych wyjątkowych elementów. Spójrzcie, tutaj w ogóle jeszcze takie luki, pustki. Naprawdę przypomina to trumnę. Przypuszczam, że gdyby tu zrobić... No kurde, serio, ja sobie wyobrażam, że gdyby na przykład jeszcze miał swój serial o mieście i tu bym zaślepił to jakimś dużym, wiecie, tilem, to normalnie bym powiedział, że to jest trumna, że chowają jakiegoś, wiecie, rajdowca, który zginął w wypadku. W środku też nic fenomenalnego. Nawet nie ma szyby udającej szybę, tylko no dobra, powiedzmy, to nie musi być szyba, ale w sumie tak. Tutaj weszłaby normalnie jakaś szyba. No nie, olano w ogóle to, po co jakby w ogóle szyba. W sumie w ogóle zastanawiam się, po co wydano ten polibag jakby, no bo mi on trochę wygląda jakby tak, wiecie, Lego zobaczyło, że ej kurczę, patrzcie, znaleźliśmy na magazynie jakiś trochę randomowych klocków, co z tego budować? Challenge firmowy, macie 2 minuty, to zbudujecie z tych klocków. No i wygrał taki projekt jakby, nie? Tutaj fajnie te światełka próbują niby coś ratować, więc jakieś te wyścigi można zrobić, ale no wiecie, no można powiedzieć, tak jak wyskakuje figurka, chociaż patrzcie, dano jej kask i często się zdarza, że mamy w tych polibagach mimo wszystko jakąś fryzurkę jak zajmiemy. No tutaj stwierdzono, że nie. Ktoś stwierdził, że ten polibag jest tak dobry, że tu już nie trzeba nic dodawać, nie? Więc jakby jest kobitka, ale nie ma włosków. No ciekawy jest na pewno torsik, który w kolorze srebrnym jest, w sensie i nóżki i tak dalej, flat silver. Okej, torsik czymś się wyróżnia i chyba figurka mimo wszystko jest najciekawszym z tego zestawu czymś, co było to dodane. Natomiast serio, wiecie, ja jestem różnie krytyczny, ale polibaszki to życie i cały czas tak twierdzę, ale naprawdę nie wiem, co tutaj się, kurczę, stało z tą jeżdżącą trumną. <laughs> Ale mówię, no zasługujecie na tą recenzję, bo jaki kanał, takie recenzje, takie zestawy. Ale może macie odmienne zdanie na temat tego zestawu, to piszcie mi w komentarzu koniecznie, tak? Jeżeli napiszecie mi, hej, to jest epicki zestaw, o co ci chodzi, Klockozaur, nie? No to wow, zdziwię się. <laughs> Skoro nawet ja, miłośnik polibaszków, mówię, że ej kurde, co to za jeżdżąca trumna. Ale zobaczymy, może coś poszorcujemy, może coś jednak pomockujemy, może porobię jakieś alternatywy tego. Piszcie mi w komentarzu, czy byście chcieli. Ci, co dotarli do końca, super, dzięki, że byliście, dotarliście do końca. A jeżeli napiszecie w komentarzu trumna na kółkach XD, macie gwarantowane serduszko ode mnie, także tak to dzisiaj wygląda. Dzięki, że byliście i do zobaczenia wkrótce w kolejnych odcineczkach. Bye!